Publikacja. Się i nie rozprasza, tak jak
Na pewno bardzo profesjonalne przygotowanie, jak i, ze, jak i od strony targów, tak i od strony dwóch drużyn konkurencyjnych.
Z omawianiem zasad bezpieczeństwa niż
No to na pewno było trochę stresu, była zacięta walka, ale udało nam się, wygraliśmy i mam nadzieję, że wspomnienia z debaty zostaną. Edukacji. Przykładem może być na przykład dostępność poza technologiczne granice.
Debata była bardzo dobrze przygotowana. Obie strony dobrze się przygotowały, odczucia niesamowite i zostaną na długo.
Jesteśmy bardzo zadowoleni jak i z organizacji, jak i z werdyktu. Puchar świetny i mam nadzieję, że w przyszłym roku też będziemy występować.
Dziękuję mocno drugiej strony
Tę wiedzę studiować, brali w razie, kiedy będą ciężkie czasy.
Uważam, że było to bardzo fajne doświadczenie. Z największą przyjemnością będziemy, powtórzymy to. Będziemy...
Że poradnik bezpieczeństwa w formie broszury jest archaizmem.
Wrócimy w przyszłym sezonie jeszcze silniejsi i damy z siebie wszystko.
Formę papierową, to też oszczędzi produkcję niepotrzebną papieru.
Na pewno zachęcamy też inne szkoły, żeby sprawdziły się w tym formacie, bo na pewno jest to coś ciekawego i coś o wiele innego, w czym można się sprawdzić i zobaczyć, jak się czujemy w tym.
Reasumując, moja grupa...
Bardzo fajne wydarzenie, na pewno wrócimy tutaj za rok.
Nie ukrywam, nie jest to coś, czym się spotkałem wcześniej, ale jestem zadowolony. Oczywiście nie z werdyktu, ale z całego doświadczenia. I ważność, szczególnie w erze, w której to cyberbezpieczeństwo jest kluczowe.
Ale to bardzo dużo. W formie broszury jest
każdego obywatela, co zajmie sporo czasu.
Dostępność dla wszystkich
elektroniczne polegną.
Pełnym zmiennych i zależnych.
Na piętnaście minut, czyli o godzinie czternastej.
Ambasadorami tej odporności.